Policja zatrzymała grupę pedofili, a wśród nich nauczyciela, specjalistę komputerowego i księdza.
Wykorzystywanie seksualne dzieci to jeden z poważniejszych problemów związanych z internetem.
Problem. Wielu rodziców wciąż nie dostrzega zagrożeń, jakie mogą spotkać ich dzieci podczas korzystania z internetu. Rozwiązanie. Pokazaliśmy internetową rzeczywistość, która przenika do realnego świata w szokujący sposób. Jak to zrobiliśmy? Użyliśmy wieszaka z dziecięcymi majtkami i internetową rączkę sięgającą tam, gdzie żaden rodzic nie chciałby jej oglądać. Namówiliśmy do współpracy sieć sklepów z ubraniami dla dzieci Cocodrillo. To zapewniło nam ogólnopolski zasięg oraz idealne targetowanie. Postanowiliśmy trafić do rodziców w momencie, kiedy myślą o swoich dzieciach. Aby zagwarantować sobie widoczność, użyliśmy magicznego słowa promocja. Wśród zwykłych ubrań powiesiliśmy wieszaki z majtkami. Odesłaliśmy rodziców na stronę www.dzieckowsieci.pl po wiedzę, jak chronić dzieci przed pedofilią w internecie. Efekt. Poruszeni rodzice, zaintrygowani dziennikarze i rozgłos, wykraczający daleko poza sklep Cocodrillo. Akcja zaistniała w telewizji, w gazetach codziennych, na blogach i portalach informacyjnych, a strona fundacji jeszcze nigdy nie była tak często odwiedzana.